Sam trójbój nie przekonał mnie od razu do siebie. Zawody, atmosfera super, ale treningi wydawały mi się dość mozolne, tylko siłownia, nie było za dużo ruchu, więc na początku w ogóle nie chciałam tego trenować. Ten proces tego progresu, bo akurat jeżeli chodzi o progres, to jest to bardzo mierzalne, widać każdy kilogram dołożony na sztandze. Powoli tutaj trenując i widząc te efekty, że te kilogramy rzeczywiście się cały czas zwiększają, tutaj spowodowało, że spodobał mi się ten sport i teraz coraz chętniej przychodzę na treningi na siłownię, chociaż no, czasami jest tak, że się trochę nie chce. Nazywam się Marika Zandecka i należę do klubu uczelnianego Akademickiego Związku Sportowego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Wcześniej była lekkoatletyka, a tak naprawdę właściwie moja przygoda z A Z S-em zaczęła się gdzieś w podstawówce, jak chodziłam do poznańskiego A Z S-u grać w tenisa. W liceum zaczęłam trenować lekkoatletykę w A Z S-ie w Poznaniu i właściwie na studiach, jak na którymś, nawet nie pamiętam, czy to był drugi czy trzeci rok, nie byłam w stanie chodzić na siłownię do siebie na A W F, na A Z S. I po zajęciach na uniwersytecką siłownię chodziłam i tutaj wtedy trener się zapytał, czy nie chciałabym wystartować w samym wyciskaniu leżąc. Później to wyciskanie leżąc zamieniło się na Akademickie Mistrzostwa Wielkopolski w trójboju. I później wystartowałam na swoich pierwszych ampach, które wtedy były jeszcze ampami dla mężczyzn, a kobiety startowały w Pucharze Zarządu Głównego i dopiero rok później to były ampy dla kobiet. W pierwszym starcie tak, drugie miejsce w kategorii do sześćdziesięciu trzech kilo zajęłam, więc patrząc przez pryzmat trochę lekkiej atletyki, medal na imprezie rangi Akademickich Mistrzostw Polski był naprawdę sporym osiągnięciem. Chociaż największy sukces, fakt, że do tej pory mam akademickie rekordy Europy w kategorii do sześćdziesięciu dziewięciu kilo, na pewno w przysiadzie, w martwym ciągu i w całym totalu. Ustanowione w Bordeaux, jeszcze to był ostatni start przed pandemią, więc to chyba był marzec dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeżeli dobrze pamiętam. To pierwsze wygrane Mistrzostwa Polski Open, nie tylko w swojej kategorii wagowej, ale tytuł najlepszej zawodniczki zawodów też chyba był jednym z takich tutaj ważniejszych startów i osiągnięć w moim życiu do tej pory.
Góra, góra idzie!
Ta rywalizacja, która też no, gdzieś tam sprawia, że chce się dalej to robić, ta adrenalina dotycząca, towarzysząca na zawodach y, sprawia, że jest to uzależniające i chce się więcej startować i zdobywać te tytuły. Na pewno pomaga w zakupach, jestem w stanie dużo siatek naraz przynieść do domu <laughs> i chociaż mój chłopak często na mnie krzyczy, że próbuję wszystko zabrać na raz, to mówię, że właśnie po to chodzę na siłownię, żeby móc zabrać to na raz, a nie chodzić w tej z powrotem. Po zeszłorocznych akademickich mistrzostwach Polski, na których wygrałam pierwszy raz w kategorii sześćdziesiąt dziewięć kilo, ustanowiłam akademickie rekordy Polski. Po tych zawodach, jakieś dwa tygodnie później, dostałam na Messengerze wiadomość, czy nie chciałabym spróbować swoich sił w bobslejach od trenera kadry narodowej. Początkowo byłam dość zdziwiona, ale nauczona też przygodą z trójbojem, bo w ogóle wcześniej jak trenowałam lekkoatletykę, też dostałam propozycję startowania w trójboju i powiedziałam, że w życiu, bo jestem sprinterką i nie będę uprawiała tego sportu. I nauczona tym doświadczeniem stwierdziłam, że czemu nie, na testy do kadry mogę przyjechać, zobaczymy, jak to się potoczy. Dwie godziny po tych testach dostałam telefon, że y, jestem w kadrze narodowej Polskiego Związku Bobsleju i Skeletonu. Obecnie jestem y, jako trener sekcji trójboju siłowego na uniwersytecie, więc też w tym roku byłam na Akademickich Mistrzostwach Polski, tutaj pomagałam naszym zawodnikom tutaj w startach. Pomagam chłopakom, pozdrawiam Pawła i Łukasza, którzy tak naprawdę prowadzą tą sekcję. Jest to satysfakcjonujące, jak tutaj ktoś słucha się rad i rzeczywiście progresuje w tym, w tym kierunku. Za co lubię A Z S? No na pewno możliwości rozwoju sportowego tutaj tak naprawdę towarzyszył w mojej karierze od samego jej początku. Na pewno też dużo znajomości, jeżeli o to chodzi. I fajne przeżycia, to jest zwłaszcza związane z tym akademickim czasem studenckim, związane z ampami zarówno w lekkiej, jak i w trójboju, bo to naprawdę jedyne w swoim rodzaju imprezy, które warto przeżyć.